Nie przerywajcie, bo śpię.
The Force has given us a vision, the one we share on Batuu.
Czekaj, laskawo się nie wyspałem.
Did you see it?
Aha, wizja, dobra. Tak w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale Dracon94, witam was w kolejnym odcinku.
You must have. The Force is strong with us both. It is strange that anyone would have built a star map.
Nie wyspałem się, bo mi się śniły jakieś kurde podwodne, kosmiczne coś.
The entire surface of Manaan is covered by nothing but vast oceans.
A że pod wodą się słabo oddycha, to się nie wyspałem. Także no.
The ocean floor is vast, and much of it is uncharted, even by the native Selkath.
Nie wiem, czy zauważyliście, to jest taki mały zgrzyt w Kotorze, że w momencie, jeśli robią się te misje i mamy tę rozmowę właśnie tutaj w kokpicie z Bastilą, to ona tak dosyć długo czeka na to, żeby się zacząć odzywać.
But how could Revan and Actica found any of that? No doubt things will become more clear once we discover the star map's location.
Zauważyłem taki mały zgrzycik. No dobra, to wypróbujmy Juhani, będzie trzeba ją zapewne podładować. Ona jest obrońcą Jedi, więc zajebiście się sprawdzi w walce wręcz. Więc trzeba będzie jej ogarnąć jakiś konkretny mieczyk. Ale jest już na szóstym. Trzeba jej będzie ogarnąć jakiś konkretny mieczyk. Z niej chyba zrobię
What is it?
szturmowca. Znaczy takiego, no, pod siłę ognia albo... No dobra, spostrzegawczość może dam. Swoją drogą Juhani ma taki... A dobra. Walka dwiema brońmi to nie. Walka... Porobiony potężny atak to tak. Moce. No wezmę leczenie w sumie, to się jednak jej może jeszcze jakoś przydać. Podnieść kolejny poziom atrybuty. O. Siła. Dam jej siłę, myślę. Ono ma troszeczkę boostu do skradania się, ale to jest umiejętność, która de facto dla obrońcy Jedi chyba przestaje istnieć. Ale Juhani ma to częściowo ze względu na, no tak jest zrobiona ta postać, bo kobieta kot i w ogóle ma takie kocie ruchy. Nie? To jest, nie? Dobra, no i leczenie ran. Tak jest to skonstruowane. Jej będę dawać chyba jakieś właśnie takie boosty, w sensie wzmacniające... A no trochę tutaj widzę, ma jakieś mocne moce. Jej damy takie boosty, które odporność na moc, takie odpornościowe mocno, bo jej to się bardzo przyda. A Bastille będę robić na zasadzie, no, na zasadzie jednostki, takiego trochę supporta może bardziej. A nie, jednak mogę dać też do skradania się, to w sumie skorzystam. Żeby było, o, żeby było parzyście.
Co? Aha, dobra, bo mi się popierdzieliło. Okej, to damy jej trafienie krytyczne teraz. Moce. Szybkość rycerza czy odporność? Dobra, damy jej odporność na moc. To się polecana zdolność, tak w ogóle. Odporność na energię potem jej chyba dorzucę. O, nawet teraz. O, i teraz będzie parzysto. Damy jej poprawioną odporność na energię. To się przydaje, bo to daje niewrażliwość na trucizny, choroby, tarcze absorbujące pierwsze obrażenia od dźwięku ognia i tak dalej. Czyli taka w sumie tarcza, tylko no trochę może słabsza, ale praktyczna rzecz. W sumie sam nie wiem, czy ja sobie tej mocy w ogóle nie wezmę w którymś momencie, bo czekajcie. Moce. Bo to jest moc uniwersalna, a moce uniwersalne, przypomnę, nie mają żadnych minusów związanych z
I'm here.
jasno-ciemną stroną, prawda? No to zaczynamy! Przygoda na Manaan. Trochę nie lubię wody. W sensie w grach. Jakieś bitwy morskie czy coś, to mnie to irytuje.
You Republic people are so pathetic, sitting around groveling at the table scraps the Galactic Senators deign to give you. It makes me sick.
The senators work for the good of the whole galaxy, not for individual gain.
Może wiaderko?
Ha! Don't make me laugh, you gutless simp. It's the destiny of weak-minded fools like you to be ruled over by the strong like we Sith.
Ale ci wszyscy senatorowie są silni, mają kasy jak lodu i
I'm warning you. Don't push me or you'll get just what you're asking for.
Try it.
lody na pstryknięcie.
Just try it.
Także no...
I'd love to see you throw the first punch. And with all the cameras around, the Selkath would be all over you inside of 30 seconds.
Się nie będę zasłania. No, niby taki silny, a kuźwa tchórzy, nie?
You break the you pay the price, Republic scum! But I can see that you're not man enough to back up your words.
Ty, ta, popatrzcie słowa, on się zasłania przepisami na Manaan.
If you ever feel like relieving yourself of your worthless existence, feel free to come by our enclave here.
<laughs>
We have many, many ways to fulfill your wish.
Ciekawe.
Yeah, what are you... Oh, I apologize, Master Jedi. I should not have been rude.
Skąd twoja negatywna... To może być dobre.
Well, these damn Sith are everywhere on Manaan, pushing us Republic citizens around, trying to goad us into breaking the law somewhere.
A nie, myślałem, że się zdziwi. W sumie dobrze, że wybrałem się na Manaan, bo będzie to kilka sposobów, żeby zgarnąć nieco expów. Więc no, pojęcie względne.
Not hardly. Just look in their eyes. You can see they'd like nothing more than to kill each and every one of us.
No cóż.
Personal, like.
To ja znam to uczucie.
Yeah, there's nothing I can do. The Selkath want to maintain their neutrality and they enforce it very strictly.
<laughs> Fajny tekst.
So we just have to sit here and let the Sith insult us, and we can't raise a hand against them. Otherwise, the Republic will face severe Kolto export restrictions, and that could lose us the war altogether.
Z tym Kolto ciekawa sytuacja jest, bo... Znaczy wiem, co to jest Kolto, może wam powiem. Czy widziałeś to... Dobra, dlaczego Sithowie są na Manaan?
Well, for the Kolto, of course.
A no tak, po Kolto.
Really, that's the only reason anyone would come here.
Kolto to jest środek leczniczy, który...
It's the only reason the Selkath built Ahto City in the first place, to exploit Kolto.
Jeśli kojarzycie Baktę, to jest to w sumie dosyć podobne coś, tylko Kolto jest chyba mocniejsze. A dobra, dopytam. Dlaczego nie przyłączyli się do...
The Selkath think that by staying neutral, they can play both sides, selling Kolto to everyone that needs it and making themselves too valuable to be worth conquering.
A dobra. Bo generalnie Kolto to jest taki balsam, taki substancja lecznicza działająca podobna jak Bakta, tylko chyba Kolto jest mocniejsze.
Well, that, and they threaten to destroy the only natural source of Kolto on the planet if anyone tries to attack it.
Poza tym Kolto wydobywa się tylko na Mananie.
I think they're underestimating the lengths the Sith will go to to get what they want.
Nie wiem, czy znali Baktę te 4000 lat temu w ogóle, ale Kolto no wydobywa się tylko na Mananie i w efekcie w momencie, kiedy mamy wojnę...
They're probably planning something already. Is there anything else you require?
Dobra, dalece jest.
Of course. If you have any other questions, you should probably see Roland Dwan.
W momencie, kiedy mamy wojnę, to raczej takie coś się bardzo przydaje.
He's the Republic diplomat.
Więc nie dziwię się, że Selkatowie, no cóż, pieniądze!
He's by the Republic Enclave near the visitor residences.
Bo mogą wyciągać kasę zarówno od Sithów, jak i Republikanów.
Oh, if you don't know where that is, go north from here, then south past the Court Vigil in the first courtyard, east into the second courtyard, then north, then east again.
A raczej boją się ryzykować. Raczej nie będą ryzykować tego, żeby coś zrobić tym Selkatom w momencie, kiedy to oni sprzedają im to Kolto.
You got that? Have a pleasant stay, Master Jedi.
A zgarnięcie może być problematyczne, oni, bo pewnie pod wodą, więc... No dobra, nieważne. Idziemy. <clears throat> Mówiłem, żeby się spsikała rajdem czy czymś.
How can I help?
Chcesz coś pogadać?
Yes, I did.
Pogadać?
I wanted to speak to you about our mission and what lies ahead for us. It seems fate, or the Force, is driving us into a confrontation with the Dark Lord.
No to się...
You must prepare yourself for when you face Malak.
To co, no? To normalnie do życia.
The confrontation will be difficult for you. I remember how hard it was when I first faced Revan. It's true that due to my battle meditation, I was with the Jedi strike team that boarded Revan's ship.
No też bym mógł. A, to akurat chyba nie zmieniło nic w ten.
We did not kill Revan, however.
Są czasem takie opcje dialogowe, że się wybiera, ale to i tak niczego nie zmienia w tym, co mówi postać, tylko takie bardziej chyba chwyty socjologiczne, psychologiczne, że co wybierze, wybieramy to w zależności, nie wiem, od swojego charakteru, <laughs> aczkolwiek gracze to są tacy bardziej beta, to może nie beta, może nawet nie alfa, tacy bardziej testerzy, że zrobią sobie jedną opcję dialogową, a później okej, to pierdyknę sobie drugą i tak dalej.
Our mission was to capture Revan if possible.
No.
It was Malak who turned on his own master, firing upon Revan's ship while we were still on board it.
<laughs> Także gracze nie podchodzą za bardzo chyba do tego w taki sposób przeważnie.
It was his desire to kill us and his master both.
Do takich gier, w sensie, że tu są postaci jakoś, chyba że są faktycznie jakieś dating simy czy coś, ale to tak czy siak, to ogarnięcie tego typu relacji postaci, relacji w ogóle międzyludzkich w grach na takim stopniu złożonym, jak to jest miejsce w życiu, to w grach jest to takie dosyć...
Thankfully, we narrowly escaped the vessel as it exploded.
No ciężko jest. Nawet w dating simach czy coś w tym stylu jest to raczej, jeśli są one faktycznie zrobione pod coś takiego, to no nie da się to aż tak bardzo dobrze zrobić, także no.
Czyli Belek wykonywał za własną robotę.
As I said, we were there to capture Revan alive.
No.
The Jedi do not believe in killing their prisoners. No one deserves execution, no matter what their crimes.
Raczej się tego za łatwo tego nie da. W momencie, kiedy te relacje takie z postaciami są takie, no, drugorzędne, no to jest to jeszcze bardziej ułomne, jak widać.
Remember, Revan and Malak were once great Jedi, heroes in every sense of the word. They demonstrate the danger of the dark side to us all. I'm sorry, we really shouldn't speak of this anymore.
To widać jeszcze bardziej zresztą.
The memory of my confrontation with Revan is painful.
Aczkolwiek w Kotorach są dosyć fajnie to rozwiązane nawet.
Let's return to the mission, please.
Przynajmniej jak na te czasy, szczególnie na tamte czasy, to już w ogóle. A teraz też to potrafi. Warto zapamiętać. Warto zapamiętać tego typa, czy tam typkę. No i jeśli słyszycie, to znowu te dziwne głosy, do których trzeba się przyzwyczaić. Ja nie mam nic dodatkowego do ciebie. Spotkamy. Już nawet wiem czemu. No dobra, ale jest warto zapamiętać, bo się przyda w którymś pewnym momencie. Dziedziniec środkowo-zachodni. Czekajcie, bo mapa. Już od razu mam odsłonięte, miło. Dobra, to wchodzimy tutaj jednak, dobra. Ważną rzecz jeszcze zobaczę, bo w tej chwili to mi się przyda. Ja nie mam perswazji mocą chyba. Niedobrze. A w tej chwili mi się przyda, ale to już tam za chwilę. Który mam poziom? Znaczy, idę do następnego? No troszeczkę. Z tym gościem można zagrać w pazaka. No, czekajcie. Jak widzicie, te bele to warto zaglądać. Beczki to warto zaglądać. Zawsze. No i się lagnę. O, dobra. Czasem takie mam. No tutaj trzeba do niego zagadać niestety. Przybyszów oczywiście. Ja raczej będę przestrzegać prawa. Lądowiskowa. No właśnie do tego mi była potrzebna perswazja mocą. Chyba się już domyślacie. A nie, z jakiegoś powodu mam. No sorry, ale mamy ciasny budżet.
You should with respect, not use the Force on a whim like it is some toy.
Nie przy zachciance, kobieto. Kobieto, kocie, puchu, marny, kurde. Mamy ciasny budżet, okej? Dopiero przyjelcieliśmy zarobić, bo tu można też zarobić trochę kasy, ja zaraz wam pokażę jak. A to jest w sumie chyba tylko pojedyncze, aczkolwiek bo będę jeszcze od razu powiem, będę po ogarnięciu tego wątku na Manam będę tu jeszcze zaglądać, bo jest tu kilka pobotków łącznych. Pobocznych wątków, kuźwa. To było dobre. Dobra, spięta i nie to.
How may I be of assistance to you, Padawan?
A sobie podgłośnie ten sexy, kurde, akcencik. <laughs> Nie, no, żarcik.
What is it you would like to speak to me about?
A może?
Jak zostać Jedi?
How I came to be a Jedi? I am sure you would not find it very interesting. Are you sure you would like to hear?
Próbuję cię poderwać, okej?
Well, it goes back a number of years.
Nie no.
Back on my homeworld, we did not see Jedi very often, especially where I lived.
Faktycznie kobieta kot. Jak wygląda ojczysta planeta Kataria?
It was not the homeworld of the Cathar that I lived on.
Pewnie wszyscy mają tam przeziębienie.
My parents had long fled from that place, and perhaps that is a story for another time.
<laughs>
Rather, it was a human hive world that I was raised on, the hind end of space, a pit of a world, to be sure, where Jedi rarely tread.
Planecie uluzowej. Chyba jakiś zgrzyt był z tłumaczeniem.
But we had heard of them. Well, everyone had, so that is not to be unexpected. Champions defenders of justice, heroes of the Republic.
Szczerze powiedziawszy, to wbrew pozorom, że Jedi są strażnikami pokoju i tak w ogóle to z tego co wiem, to Jedi nie mają za bardzo takiego dobrego PR-u mimo wszystko.
It was very easy for a child to be enthralled by their image, their
Nawet nie tylko teraz czy później, ale no...
Maybe I was one of those children.
Trzeba powiedzieć, że Jedi też nie mają. Znaczy okej, są ludzie, którzy jak na przykład Juhani, że jarają się Jediami. W jaki sposób nazywa się zakonie?
When I saw a Jedi, I was terrified.
Że jarają się Jediami czy coś, ale są też tacy, którzy tego nie robią i to jest tak chyba tak, nie wiem jak to jest.
They lived up to everything my imagination had created them to be. I was awed.
Nie robiłem sondaży, ale to nie jest tak, że są super zajebiście lubiani i w ogóle.
I believe it were enamored.
Uuu.
From that moment on, I knew that I would have to try to become a Jedi, to lift myself out of the rut I had been living in for years, and to make a real difference as the Jedi were.
Jara się Jediami. Pokaż swój miecz świetlny. Nie, no co ja dzisiaj wziąłem.
The foolish delusions of a child, but this child made it happen. As soon as I was able, I left my world and went in search of them.
Nieźle.
I found them and was accepted. I had been living my dream on Dantooine for several years before you came, although perhaps I was not entirely adequate, or not completely suited to the task.
Nie. No właśnie chyba nie tylko ja. Jeszcze było przy okazji ta akcja ze mistrzynią.
Otherwise, I would not have fallen. But thanks to you, I have been redeemed. Perhaps I may yet live to see that dream of mine come true. Come, there is much we should do.
W sumie co do tej mistrzyni, to widać, że nie przeszła na ciemną stronę, skoro nie wpadła na pomysł, żeby ją dobić czy coś.
Let us not waste time talking. Action is what is needed.
Albo po prostu sprawdzić, czy żyje. I potem dobić. No ale... No dobra, to jest... No cóż. A to są Selkatowie właśnie. Rybostwory. Jak już mówiłem, nie lubię wody i wodnych rzeczy, ale fontanny jakoś lubię. W sensie nie lubię nadmiaru wody może, o. Trzeba powiedzieć, że Ahto City to jest właściwie taki ewenement chyba na skalę Mana, bo Selkatanie generalnie pływać potrafią i chyba wszystkie ich aglomeracje są zasadniczo pod wodą. Chociaż tutaj widzę jakieś stateczki, ale to może w ramach... Chyba że to na orbicie czy coś, bo tam chyba widzę jakiś Nebulon B leciał. Nawet. Przecież nie, to nie te czasy.
Ale generalnie Selkatowie mieszkają chyba raczej pod wodą, a Ahto City to jest właśnie takie miejsce dla zwiedzających bardziej. Bo szczerze powiedziawszy, wydaje mi się to takie mało selkatańskie, aczkolwiek fontanny są git. Dobra, lubię wodę, ale nie w nadmiarze. Nie lubię bitew morskich w jakichś RTS-ach czy gdzieś. Co to jest? A, podróżny.
Manaan may not seem very hospitable, but a surprising amount of trade runs through
No można tak sobie do nich zagadać, ale to się dużo nie dzieje. Według dystrybucji to nas akurat nie interesi. Do lądowiska do nas nie. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Taka misja dzisiaj będzie zwiadowcza. Żołnierz Sithów to nas nie interesi, przynajmniej na razie. Zachodnie Ahto. Ahto, Ahto. Po angielsku to się inaczej wymawia, wiem, ale nie będę kombinować. A, tutaj jest więzienie, to nas na razie nie interesi. Jeszcze długo nas nie będzie interesić. A tu coś się ciekawego dzieje.
So, do we have a deal?
That's an awful lot of money. Is there something you're not telling me?
Don't be so suspicious. The Republic is generous. We pay our mercenaries well.
Makes sense, I guess.
To nie tak, że Republika nie ma swoich interesów, tylko kuźwa dobrodusznie rozdaje kasę, co nie?
All right, I'm in. When do I start?
Just show up at the Republic Embassy tomorrow and speak to our representative there. I'm sure he'll have some task he wants you to start on right away.
A zagadam, może się dowiem o coś.
Do you mind? I'm in the middle of a Republic recruiting drive right now. I need to hire these mercenaries before they sign up with the Sith.
A po co cię zatrudniasz?
In case you hadn't noticed, there's a war.
Kurwa, mogłem wziąć tę dwójkę.
We don't hire these because the Sith Excuse me.
Dlaczego mogę... Może mnie zatrudnisz? Czekaj, mogę jeszcze raz do niego zagadać?
Mind?
O, mogę.
I don't know if you've got what we're looking for. Jedi aren't generally suited to this north of here.
A, no tak myślałem, dobra.
Now, if you'll...
Do ambasady Republiki jeszcze się wybierzemy. O, to jest dosyć istotne miejsce też. Tu warto... No, szybko nawet skończę. No dobra, zagadamy. Nie no, mi się podoba, szczerze powiedziawszy. Nie. Dobra, w skrócie. Bo czas antenowy. <clears throat> A chcę wam pokazać jeszcze dzisiaj całe Manon, żeby chociaż to mieć z głowy. Ludzka istota... O! Ludzka istota Jedi. Pewnie są jacyś Jedi Selkatowi, aczkolwiek nie obił mi się żaden jakiś taki głośniejszy przypadek. Co ma zrobić? No i teraz mówisz moim językiem, o co chodzi? Informacji, dobra. Republika o właśnie i dlatego się chciałem o tych republikańskich najemnikach dopytać.
Pełna zmiana w polityce. No polityka działa na tej zasadzie i polityka działa tak, że to się zmienia. No cóż, co wybory to inne pomysły. 500. No dobra. Chyba że będę więcej.
I doubt the Republic would be involved in anything illegal. Still, if this Selkath has concerns, we could look into it for him.
Chcą być neutralni, jak będą neutralni, ogarnę to. Ważne, żeby becalem. Sorry, mamy ciasny budżet. Spoko. Aha, bo jeszcze nie wracają, no to w ogóle ciekawe. Zajmę się tym dla ciebie, Julko. A przy okazji zarobię. No, na pewno Selkatu, bo to jest jednak... Dobra, zajrzyjmy się tu jeszcze. Nawalone, czy... A w sumie, czekajcie.
Say, you must be new around here. My name is Viglo. You don't look like those Republic scum, and you aren't one of us Sith. So what brings you to Manaan?
Ja jestem tu tylko przyjazd. Nie no, Sita nie będę wygadywać.
Well, you picked a real stinkhole to stop at. Republic soldiers are everywhere. Those arrogant Selkath treating us Sith like we're second-class citizens.
Nie no, mnie tam się tu podoba nawet.
I wish we could bomb this ocean world into a desert.
Znaczy, nawet nie to, że nie lubię wody w sobie, ale no, dobra, już mówiłem, że za dużo wody to nie jest zdrowo.
We need that kolto for our Sith troops. Man, I hate this place. It isn't easy here, you know.
A poza tym w grach jakoś nie lubię wody, w sensie no takim
Not with all the Republic soldiers walking the streets while we sit and do nothing.
zasadniczym, bo nie lubię morskich bitew, okej?
Malak should send a fleet here, conquer the whole sector, kolto or no.
W RTS-ach na przykład. Czy gdziekolwiek.
But I don't really want to talk about that right now. I'm just here to have a couple of drinks and try to unwind, you know?
Może mogę ci pomóc? Mhm. Prawy prosty na pewno by go zrelaksował.
Oh, I get it. I get a little too forward and you want to hold it against me.
No. Pamiętam, że w którymś, nie wiem czy tutaj, czy to właśnie ten gościu, ale pamiętam, że był taki, który też się tak gibał trochę nawalony.
Hey, I just thought of something. If I said you had a great... Would you hold it against me?
O właśnie, nie, to chyba on.
<laughs> Barkeep, I sense I've offended my lady friend. Bring me another round so I can drown my sorrows in the sweet nectar of the Selkath
To chyba ten. Bo jak gramy facetem i do niego zagadamy, chyba do niego, to będzie tam, że zjeżdżaj, przeszkadzasz mi w podrywie. Takie coś było, wiem, że. O, to się pojawi. A, czekajcie. Warto przejść do tego zachodniego, bo tu można zgarnąć parę pobocznych misji. Dwie dokładnie. A co mi szkodzi? Żartowałem, no. <laughs> Nie no, to się wolałem wybronić, bo daje nam misję. Ale nie, no chyba nie będzie tak, że jak powiem, że to nie, no to chyba da nam tę misję. Dobra, o co ci chodzi?
Czemu ty jesteś rybą, ja jestem sysakiem? W którymś momencie ewolucji się spotkaliśmy. Znaczy byliśmy tam kuzynami czy coś. A, radykał. Polityczne polityki, fajnie to brzmi. I krótka piłka, szybko. Aha, to oni pcie mają nawet. Nie no, dobra, ja aż tak się nie czepiam. W sumie w kosmosie to niby Gwiezdne Wojny i tak dalej, ale mimo wszystko we wszystkich praktycznie rasach, w zdecydowanej większości ras w Gwiezdnych Wojnach raczej dominuje rozmnażanie płciowe, więc no tutaj George Lucas nie kombinował zbytnio. Dobra. Co będę z tego miał? Miała? Kolejny 500, spoko. A trzeba przyznać, że ten Kotor potrafi dosyć szybko uszczuplić budżet. Okej. No dobra, zajmę się. A, to jest on chyba. Enklawy najemników będą coś wiedzieć. Dobra, ja się czegoś chyba nie zdążę dzisiaj ogarnąć z całej mapy. Tak jest. Dobra, na drodze. Dobra, nie ogarnę całej mapy, a tu się pojawia jeszcze.
We might have a position within the Sith organization for one such as you.
Your offer is pretty good, but I've heard some nasty things about you, Sith. Is it true you bombed Taris into dust?
This is war. In war, certain distasteful acts cannot be avoided. But ask yourself this. When we win the war, would you rather be against the Sith or with us?
You make a good point. And I've never turned down a job that pays up front.
Excellent. Report to the Sith Embassy tomorrow for your assignment.
No, laska ma niezły sposób targowania się. A nie będę do niej zagadywać, bo o, to nawalona może być coś.
Look, lady, we Sith aren't here to make friends, so let me enjoy my drink in peace.
No. No właśnie chyba tak to działa, jakby stworzył postać faceta, to pewnie mógłby do niej zagadać, a on by się wziął ten, że przeszkadzasz mi w podrywie, to było takie coś. Taka sytuacja, no dobra, ale to nie to.